Siema, witamy z powrotem.
Siema, siema.
Siemka.
W tym odcinku będziemy pewnie budować bazę. Zobaczymy jeszcze, jak się potoczy los. A więc wydaje mi się, że powinniśmy wyjść z tej dziury. Zapchlałem.
Dobra, chodźmy z tego cave'a.
Dobra. W ogóle ma ktoś <laughs> siekierkę?
Nie.
Nie.
Szkoda.
Tam jest taka fajna wysepka z jednym drzewem. Patrzcie.
No.
Widzicie?
Widzę, widzę. Co, piracka wysepka? Czy nic?
Splądrujmy ją.
No, z takim jednym drzewkiem.
No to co, możemy tam zrobić naszą prokoks bazę, nie?
No.
No, ja na razie idę po trzcinę.
No, dobry pomysł. Ty, ty, ty. Ty, ty, ty. Nie no, w sumie nie wiem, czy to...
No spoko, bo wyspa.
No.
No jeszcze taki most można zrobić później do tej normalnej.
No zrobimy. Tu wysadzimy wszystko, żeby nie...
A to jest wyspa, czy to jest wysep?
Nie. Czekaj, zaraz zobaczę. Mi się wydaje, że wyspa.
No wiesz, że potem będzie można jakoś to wyrównać.
No.
Wiecie.
Możemy zrobić później taką fajną czachę. Piracką. Flagę piracką. To jest wyspa.
Wyspa.
No to great.
Taki jakby archipelag normalnie. Tu masz takie pojedyncze wysepki.
No.
I tu
Okej, ja idę po...
Nowa Zelandia.
jest jeszcze jakaś dziura, akurat taka.
Ale tam jest kanion.
Tylko...
Gdzie ma?
Gdzie?
Chodźcie za mną.
Może skrzynkę położymy, co? Jakąś.
Widzisz? Popis, patrz.
O no. Jest bloki.
No.
Ja idę zobaczyć, co to jest dokładnie.
Dobra, to ja już proponuję zacząć robić bazę. Ja się mogę już tym zająć.
No nie wiem, co to jest, ale to jest strasznie głęboko. I przypuszczam, żebyśmy tam padli. Cholera, no padnę. U, ale fart. Na jednym oddechu.
No dobra. Ale robimy bazę w tej dziurze tutaj, czy gdzieś na drzewie, czy jak?
Nie no, robimy wyspę chyba.
No wyspy jakiś domek się bawi.
Jakiś domek stawiamy.
No.
A to musielibyśmy wyrównać, wiecie?
Ale nie w kształcie małpy, ani papugi.
No.
No dobra. Pomysł z małpą był faktycznie głupi. Sorry. <laughs> Żartowałem, nie będę przepraszał. Ten pomysł był genialny. Powinienem za niego dostać Nagrodę Nobla.
To zróbmy go w kształcie mięsnej zbroi. <laughs> Dobra, a to kto stawia toolboxa? A ja mam toolboxa.
Ja mam nawet dwa.
Ja mam piecyk.
No i... Dobra, stawiaj piecyk. Ja robię łopatę i będziemy kopać jak robole.
Ja zrobię sobie sikierkę i powiedzmy.
Za polską dniówkę, nie?
Po co nam dwa te?
Jaka jest polska dniówka? 1300?
1500?
Ale ta minimalna stawka?
Aha.
No chyba już 1500.
Och, chyba podwyższyli, ale nie wiem. Ja się na tym nie znam, więc nie będę się udzielał na ten temat.
A dniówka to chyba jest ile się zarabia za dzień nawet.
1500.
<laughs> 1500 to dobry robol, ty.
Super. No.
Ale zależy jaka dniówka.
To chyba ja bym taki...
Jak jesteś robolem, to nie wiem ile zarabia.
No ale 1500 za dzień, chłopie.
Nie no, to no wiem.
Źle? Źle? Tyle by
A do jakiego poziomu równujemy?
na tym, co ja robię. W sensie, że jakby...
Jeszcze niżej?
Nie, w sensie na tym, co ja stoję, jest okej.
No to
Mhm. Z czego robimy dom? Z drewna, nie?
co?
Ej, a może przytniemy filmik i puścimy, jak już skończymy to przycinać.
No, dobry pomysł.
To weź.
To wracamy później. Witamy z powrotem.
Siema, chcieliśmy wam w ogóle to <laughs> nudne wyrównywanie wyspy pominąć, bo ono jest długie i żmudne. No. A więc teraz wydaje mi się, że będziemy budować domek, nieprawdaż?
Prawdaż.
No.
No. Więc tutaj jest nasza piękna wyspa piracka, którą nazwiemy przylądkiem zaginionej czachy. I niedługo tu powstanie nasza bandera. Dobra. To co? Mamy jakiś pomysł?
No domek?
No.
Ja nie mam.
Ja też nie. Zwykły domek. Ze statkiem obok.
Zwykły domek.
Na razie zwykły, potem się walnie jakiś lepszy, jak będą surowce.
No dobra. Mamy piasek?
Ja mam 38.
No dawaj, przytapiaj, będziemy robić szkło.
Ja mam 4.
Będziemy robić szkło.
A mamy jeden węgiel, fajnie.
Ja, ale przecież w tym jest, w kominku jest dużo. A nie, dobra, ja wstawiam.
No, minus jeden.
Bo ja mam cały stak węgla.
No dawaj.
Dobra, może zasadzić... A nie, kurczę, brakuje jednego tego.
Czego?
Jednego saplinga do tego drzewa takiego dużego i byśmy...
Ja mam 11.
Masz? To dawaj, zasadzimy jedno takie drzewko duże. A to nie to. Chodzi mi o te takie duże.
Ach,
Takie o takie.
To mam tylko jedno.
O.
To są tylko dwa. Trzymaj, Kajtek.
O, to w zasadzie...
Kajetan.
A mamy bone meala?
No chyba nie. A nie, są chyba trzy kości, a chociaż nie wiem.
No, no.
Zabiliśmy przecież ziomka jednego.
Nie, nie ma.
Szkoda. No dobra. Gdzie stawiamy drzewo?
Może zrobimy drzewo jakby na osobnej wysepce. Zrobimy sobie osobną wysepkę i tam posadzimy.
Dobra.
No to...
To co, budujemy tutaj domek?
No.
No.
Dobra, a może ja zrobię most do tego. Do tamtego.
To ja mogę fundamenty kłaść.
Dobra, to wy zacznijcie coś robić. Z czego robić most? Z drewna chyba, nie?
No.
Ja pójdę pozbierać dirta.
No to spoko, może lepiej piasku, czy nie?
No dobra, piasek pójdę pozbierać.
Tu sobie wymienimy wszystko na piasek i będziemy mieli takie piękne plażowe klimaty. Normalnie Miami, nie?
Co inaczej wygląda.
Miami to Miami.
Się robi ciemno.
No niestety.
No.
Trzeba będzie znowu zrobić dziurę? Czy już... Nie, chyba... Nie, no jeszcze zrobimy dziurę szybko.
Zobaczymy.
Robić taki chodnik jakby dwuklockowy, czy jedno? Wystarczy.
Nie wiem.
Może na początek jedno, żeby trochę drewna oszczędzić.
Tu.
Tu się zrobi tak. O jedyną rzecz nie trzeba się martwić, że te mosty zawsze wytrzymają każde obciążenie. Nawet jakby ta przyszła ta dziewczyna Henia z pamiętniku z wakacji, jak ona tam się nazywała, nie wiem.
Beata.
Beata.
Ten, jak zna to na pamięć.
Ja tam nie.
No bo widziałem to dzisiaj na YouTube.
Tak.
<laughs> I ten, to ona by pewnie tego nie załamała. Ale jakby skoczyła stąd na bombę, to pewnie cała wyspa by się zalała. Ale w sumie nie wiadomo. Musielibyśmy to kiedyś zobaczyć. I na pewno będzie trzeba mięsnego jeża kiedyś zbudować.
Jakoś nudno ten domek nie wyszedł.
Dobra, chodźcie spać, bo ja mam tylko jedno serce, zaraz padnę i lipa będzie.
I każdy ma jedno serce.
A no ja, bo nie ma nic do jedzenia.
Chodziło mi o to, że każdy człowiek ma jedno serce.
No.
No, ale mi chodziło w Minecrafcie mam jedno serce.
No rozumiem cię. Jak to się mówi, life is brutal and full of zasadzkas. Kopas w dupas. No dobra.
Dobra, to co, śpimy?
No.
A ja nie mam łóżka, gdzie jest moje łóżko?
To...
Ja mam wszystkie trzy.
A ja nie wiem, czy nas tego, czy tutaj nic nie zaatakuje.
Raz, dwa. Weź jego. Dobra. Let's find out.
No dobra, ale wiecie, że...
No dobra, śpij szybko.
Dobra.
Ale fart.
Na tam fart. Skill. A ta wyspa była taka ładna przed naszym przybyciem, szczerze wam powiem. Teraz jest taka smutna.
Zaraz ożyje.
Mam nadzieję. Jednak błędem było to wycięcie tego drzewa.
Się posadzi nowe.
No tak.
Poza tym było nam potrzebne drewno.
Dzięki niemu mamy most.
Co ja chciałem mówić?
Most do Terabiti. Dobra. Nie no, w sumie... Jedyne, co mnie boli w tym Minecrafcie, że to tak mało tych dają do budowania. Kiedyś dawali, dawali, a teraz te pierdoły takie, nie? Słaby to jest.
No. Więcej ozdób niż bloków.
Kurde, lampy nie ma.
No.
Jakieś lampki, nie lampki.
Lampki, srania w banie. Niedługo choinki będą robić i te, i drzewka do ozdabiania może. I może zaczniemy malować szyby. I paznokcie jeszcze, tak, paznokcie też. Z takimi rzeczami to The Sims. A nie to Minecraft. Dobra, tak.
Dobra, mam dwa staki piasku, chyba tyle wystarczy.
Starczy.
Fuck, szkielet se pływa w morzu.
Mhm, kiedyś se pływa. Z lamuskiem.
Co, drewna ci zabrakło?
Mi?
No. Bo tak kończysz koblem tam.
Nie, to jest po to, żeby nie marnować drewna. Zaraz usunę tego kobla.
Że drewno mamy full.
Ale ja chciałem ten piękny odcień ciemnego drewna. Z lasów deszczowych Amazonii Północnej. No. A schody też są różnokolorowe, czy nie?
W sensie?
No, że na przykład z brzozy będą ładne białe schody.
Nie wiem.
No to zobacz. Popis, daj mi trochę tego drewna. Tak 7.
Mi się skończyło, ale co?
No, tego, o tego, no. Wystarczy. Chciałem 7 desek. No, dobra, nieważne.
A nie ma nic w tym? W skrzynce?
Nie, jest takie samo. Te schody będą. Masz popis. Mi się i tak nie przyda. Schody to tylko schody.
I co?
Co?
Inaczej wygląda, czy tak samo?
Tak samo.
No. To w ogóle proponuję, żebyśmy sobie poszli upolować jakieś żarcie. Bo nasza sytuacja jedzeniowa jest okropna. Zaraz tu wszyscy poumieramy z głodu. Widzieliście tu może jakieś świnie?
Nie.
To kicha.
Trzeba będzie się zdać na rolnictwo.
Na rolnictwo. Wysokogórskie jak w Tybecie. Będziemy hodować cytryny, o. Tak. Cytryny. A do hodowania to może sobie zrobimy na osobnej wyspie, co?
No, na razie tutaj się walnę.
Do nielegalnego
Na tej
zboża. Ja mam 7 tych, a właśnie przyjdę po motykę, że tak powiem. O, tu jest ten.
Ja mam motykę.
Ej, zabijmy go, to będziemy mieli bone meala.
A zabijesz go? Bo ja mam jedno serce.
Tak, ja mam półtorej. Popis, ile masz serca?
Prawie wszystko?
To dawaj, zabij tego cieniasa.
Którego?
Chodź.
A, tam jesteś.
A masz miecz?
No, mam.
To pa, jest tutaj. O ten tu, kurdupel, myśli, że się zacz.
<laughs> Brawo. <laughs>
Aha. No ej, no!
Ale cię
To teraz muszę zapierdzielać do was. Dobra, ja mniej więcej wiem, gdzie to było.
To się wypika, chociaż nie wiem, jak to się robi. Nie, nieważne, nie trzeba.
No. Tak daleko nie jest.
Ale fail, nie?
A wy wzięli weź chociaż moje itemki, nie?
Nie. To.
Kurczę, straciłem 5. level.
Co?
Się tam o level martwisz.
No, to mi przecież.
Popis teraz pewnie dzięki mamie milionowy level już.
Nie, mam piąty.
No już możesz wszystko dzięki mnie.
Ha, super.
Możesz latać nawet.
Nie da się.
A zabiliście chociaż tego szkieleta?
Tak.
Masz bone meala?
Mam jednego.
Idealnie.
Jedną tą. Kość.
Ale mamy tylko dwie sadzonki.
Ja mam 5 tych dużych.
A, no to dobrze.
To zrobimy sobie taki wyrób. Znaczy już nie mam, bo straciłem, ale pewnie Popis ma.
Pewnie tak.
Ale by nie tak. Ale teraz przynajmniej mam całe życie, całe żarcie i wszystko, nie?
No, chyba ja zebrałem 23 kogoś z sadzonki. Sadzonek.
Marihuana. Tu mam już 6, pięknie. 7. Ojoj, jeszcze daleko, no, oj daleko.
Jak tam z czasem?
Nie wiem, jeszcze z 3 minutki.
Okej.
Widzę prosiaka, ale on się na mnie wypiął. Tą swoją chudą szynką. Prosiaki są jakieś takie nieprosiakowate.
O kurde.
Minecraft. Powinny chodzić takie grube. Tak samo powinni wprowadzić chmiel. Żebyśmy mogli tworzyć napój bogów.
Dar natury.
Tak. Mocne postanowienie poprawy. Chyba się zgubiłem. Jakie macie kordy? A nie, dobra, mam. Wszystko pięknie.
Trzeba zniszczyć te korony drzew, co tego co zostało.
To chyba najlepiej poszukać flinta.
Mam 60, mam jeden stak węgla. Więc przypuszczam, że właśnie też tak myślałem.
Masz mój stak węgla, ha. Wszystko macie moje. Porozkradaliście mi wszystko. Nie ma to jak kooperacja, nie?
No.
Jak jest zginie jeden koleś, to wszystko mu rozkradamy. Nie?
Chyba na tym zakończymy naszą drugą przygodę z Minecraftem.
To dajcie mi chociaż wrócić.
No to wrócić w następnym odcinku.
<laughs> Taki będzie ten <laughs> kolejny odcinek, trzeci powrót BlackRaven. Wraca do gry. Gry o Tron.
No to
No to
Co, kończymy? Ja już jestem tu prawie ten.
no chyba tak.
kończymy.
No to narka.
Na razie.
K.